Szczęść Boże! Pragniemy serdecznie zaprosić Państwa na jasełka przedstawione i przygotowane przez nasze maluszki ze szkoły podstawowej, a później zaraz przez młodzież z gimnazjum. Pragniemy tu podziękować tym, którzy włożyli tak wiele pracy w te jasełka, a więc naszym maluchom. Dziękujemy także księdzu proboszczowi, pani dyrektor ze szkoły podstawowej i wszystkim nauczycielom, którzy naprawdę bardzo długo przygotowywali dzieci. Pamiętajmy, to są tylko dzieci. Dlatego bardzo bym prosiła, by w ciągu całego przedstawienia nie klaskać, bo oni się troszeczkę tremują. Później będzie na to czas.
Chodziły owieczki po zielonych łąkach, uczyły się dzwonić kolędę na dzwonkach. Uczyły się pilnie, a gdy przyszedł grudzień, to tak zadzwoniły, że klękajcie ludzie. Dzwońcie, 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 dzwoneczki nowe, grajcie, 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 kolędę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe. Wędrowały owce przez łogi i cienie, każda swego dzwonka pilnowała wiernie. Zbójnik ich nie dostał, Hany ich nie zabrał. Pilnowały dzwonków, żeby w szopce zagrać. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe, grajcie, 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 kolę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe.
Zbiegły się owieczki, wszystkie co do jednej, do tej szopki małej, do tej szopki biednej. Każda kolęduje dzwonkiem na pasterce, a te dzwonki dzwonią tak jak jedno serce. Dzwońcie, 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 dzwoneczki złote. Grajcie, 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 kolędę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe.
Mój aniele srebro-złoty, czyś nie widział tyś tej nocy gwiazdy, co ogonem swym darła nieba gwiezdny pył?
Gloria, Gloria, tak widziałem, nawet sam ogon chwytałem, ale gwiazda złotem świeci, więc ją trudno chwycić sieci.
A gdzie ona poleciała? Czy dogonię ją do rana?
Pewnie, pewnie, tam też leci, pewnie rodzą się tam dzieci, tak naprawdę to jedno szczególne.
Chodź więc, mój aniołku złoty, zobaczymy do tej groty i dary złożymy i śpiewem dzieciątko uczcimy.
Hej tam, pastuszkowie, wstawajcie, Jezusowi pokłon dajcie, otrzeć oczy, przetrzeć je, bo dzieciątko rodzi się. Kto to mówi? Ja się boję, może to potworów zdroje.
Ja się boję, Wojtku drogi, w ucieczce pogubię nogi.
Stańmy, tchórze, co za zgraja, ja o Bogu, nie o marach. Tam wśród zwierząt się narodził król maleńki, choć ubogi. Idźcie, złóżcie mu swe dary i nie bądźcie już tchórzami. No to trzeba zebrać dary.
Jakie dary?
Jakie mamy? Trochę mleka, wełny motek i tej bryndzy duży spodek.
Józefie, mój przyjacielu, nie bądź smutny, w chwili tej wszystko będzie dobrze. Uwierz, bo Bóg strzeże mnie.
Przecież nic nie mamy dla śliczności naszej tej. Leży w sianku jak zwierzątko, a to Boży Syn jest, wiem.
Mój Józefie drogi, choć jesteś ubogi, to twe serce wielkie jest i obroni zawsze mnie.
Maryjo, ktoś do nas zmierza, czy to sfora zwierza?
Nie, to tylko jacyś ludzie idą do nas w wielkim trudzie.
Ja, król Kacper, wielki pan, daję w darze złoto wam. A ja Melchior tu przynoszę wonne kadzidło, co zawsze przy sobie noszę.
Baltazarem zwą mnie ludzie i przynoszę mirę w wielkim bólu i trudzie.
Dzieciątko
Wielkim królem jest, bo
Dzieciątko wielkim królem jest.
Dziękujemy wam, dobrzy ludzie, przyszliście tu w znoju trudzie i dajecie tyle nam, dziękujemy gorąco wam.
Wstawajcie, wstawajcie, do Egiptu uciekajcie. Herod na dzieci poluje, chce je zabić, dzieci morduje.
Betlejem, płacz rzewnie, bo rozkaz dziś mamy. Zabij wszystkie dzieci, by mamy płakały.
Król Herod w mądrości dziś rozkazał nam: zabijcie wszystkie maluchy, bo zagrażają wam.
Tak, zaatakują nas pieluchami.
Albo zastrzelą nas smoczkami. Nie pozwolę jako anioł, będę bronić maleńkiego, syna i króla Bożego. Cała anielska armia zresztą też.
Wszystko dobrze się skończyło, choć nie koniec tej historii, więc śpiewajmy chwałę Bogu i modlitwę wnieśmy zgodnie.